Siemano graczu, z tej strony Patryk. Stworzyłem dla ciebie zestawienie świetnych gier, przy których ja bawiłem się bardzo dobrze i myślę, że spodobają się również tobie. Obejrz do końca i wybierz coś dla siebie, a jeśli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, to zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. A teraz lecimy z odcinkiem, zaczynamy nasz gamingowy seans. Jaram się niesamowicie, bo czasami trafiają na nasz telefon takie perełki, których nie powstydziłby się żaden konsolowiec czy nawet pecetowiec. Endless Survival to właśnie niesamowity survival z nie do podrobienia klimatem postapokalipsy zombie. Koncept żywych trupów został tutaj wymieszany z takim mistycyzmem, a z tego tworzy się nam bardzo fajna fabuła. Na początku przez dłuższy czas jesteśmy prowadzeni za rękę, gra uczy nas, co jest ważne, co pozwala nam poznawać świat oraz całą mechanikę, a przy tym świetnie się bawimy. Świat jest bardzo duży i bardzo bogaty. Podzielony jest w sumie chyba na dwa biomy reprezentujące odpowiednie bóstwa. Eksploracja lokacji to czysta przyjemność, a my z chęcią staramy się o to, by nasza postać była coraz lepsza i coraz lepiej wyposażona. Do dyspozycji mamy cały obóz, który nam w tym oczywiście pomoże. Niesamowita produkcja, w którą każdy moim zdaniem powinien zagrać. Wydaje mi się, że jest to absolutnie najlepsza gra, w której eksterminujemy umarlaków. Pod każdym względem rozgrywka jest przygotowana w świetny sposób, a my możemy cieszyć się każdym wystrzałem, każdym ciosem oraz każdym headshotem. Tym bardziej, że pod względem audiowizualnym tytuł jest stworzony na wysokim poziomie. I tak możemy sobie przechodzić kampanię na różnych poziomach trudności, a w lobby dostosowywać obecny sprzęt lub zakupić w sklepie coś totalnie nowego. Jest to prosta gra, opiera się po prostu na odpieraniu fal ataków zombie, ale towarzyszący temu fun jest nie do opisania. Jest to tytuł, który ma tętniące życiem walki z całą masą wrogów do zwalczenia. Jest to gra bazująca na grze na PC i mówiąc całkowicie szczerze, wygląda ona tak samo dobrze jak na naszym blaszaku. Do dyspozycji masz kilka postaci, a każda z nich różni się nie tylko stylem walki i atakami specjalnymi, ale też charakterem. A za tym idą całkiem inne dialogi, a historia poprzez to ma też inny wydźwięk. To, jak i w sumie każdy inny element tego hack and slasha sprawia, że chcemy zatrzymać się przy nim na dłużej i wycisnąć z niego wszystko, co ma do zaoferowania. Większość swojego czasu tutaj spędzisz na toczeniu walk, które okraszone są przyjemnymi dla oka rozbłyskami ataków.
Gra nie daje nam niesamowitą ilość swobody, jeżeli chodzi o poruszanie się naszym bohaterem, ale swoboda pojawia się, jeśli chodzi o przygotowanie taktyczne do starć. Możesz łączyć bronie lub ogólnie przygotowywać swój sprzęt, by stawić czoło mutantom i zombiakom. Gra uraczy cię też zalążkiem fabuły, w którą możesz się wkręcić, jeśli chcesz. Całość zabawy opiera się jednak na przechodzeniu misji, realizowaniu celów i odpieraniu coraz większych i silniejszych hord przeciwników. Na uznanie na pewno zasługuje otoczka graficzna, która rzuca się w oczy i zdecydowanie wyróżnia się na tle innych gier na telefon. Jest to gra, przy której można spędzić wiele przyjemnych chwil. Znacie Babę Jagę, co nie? Znacie też pewnie grę Baba Jaga Patrzy. Ta gra również zawiera w sobie tą właśnie postać. Jednak to nie ona będzie głównym bohaterem zabawy. Wcielisz się w Iwana Blacksmitha, pechowego kowala, który uwięziony jest pomiędzy carem wyznaczającym mu niemożliwe zadania, tajemniczą wiedźmą, która chce nim manipulować, oraz swoją babcią, która chce, byś znalazł sobie żonę. Gra jest zbyt bogata, by móc ją opisać w tak krótkim czasie. Jednak to, co mogę ci przekazać, to fakt, że masz możliwość pokierować opowieść na wiele różnych sposobów poprzez decyzje, jakie podejmujesz. Poprzez swoje działania zdobywasz lub tracisz reputację, a to ma wpływ na to, co czeka cię w dalszej podróży. Można powiedzieć, że jesteś kowalem własnego losu. Powodzenia! Teraz przyszedł czas na sportowe emocje. Gra zabierze cię w podróż po kortach tenisowych całego świata. Dla każdego zapaleńca sportowej rywalizacji będzie to świetna zabawa, bo opcji do tego, by skopać komuś tyłek, tutaj jest mnóstwo. Możesz rozpocząć własną karierę tenisisty, biorąc udział w dziesiątkach turniejów, aż dojdziesz do takiego poziomu, gdzie będziesz mógł wziąć udział w najbardziej prestiżowych imprezach. Za zarobione pieniądze możesz ulepszać swoją rakietę tenisową lub kustomizować swojego zawodnika, by godnie reprezentował cię w błyskach fleszy. Do tego organizowane są od czasu do czasu przez twórców eventy, które są dodatkową porcją zabawy. Gra jest stworzona bardzo realistycznie, klimat kortowych zmagań moim zdaniem jest zachowany idealnie. Jest to gra bardzo mocno stawiająca na historię, a historia kręci się wokół samotnej starszej kobiety, która mieszka na swojej farmie, która położona jest daleko poza jakąkolwiek cywilizacją. Jedyny kontakt ze światem zewnętrznym ma ona poprzez listy, które przysyła jej rodzina. W tej całej opowieści jest mnóstwo emocji, mnóstwo klimatu oraz mnóstwo okazji do tego, by miło spędzić czas. Szczególnie jeśli chcecie trochę wychillować, bo ten tytuł jest naprawdę spokojny i powolny.
Będziesz mógł raczyć się wiejskim życiem oraz obowiązkami głównej bohaterki, a fabuła będzie iść do przodu za każdym razem, gdy do twoich drzwi zapuka listonosz z nowym listem. Ja osobiście uwielbiam takie klimaty, już kilka minut gameplayu sprawia, że człowiek się <laughs> relaksuje, dlatego serdecznie ci to polecam. Kiedyś ten tytuł przewinął się przez moje zestawienie, ale gra jest we wczesnym dostępie, a to oznacza, że ciągle się rozwija i ewoluuje. Jest to przedziwny, alternatywny świat, w którym zwierzęta osiągnęły ogromną siłę i mądrość, a uzewnętrzniają swoją istotę w widowiskowych walkach na arenie. Jednak nikt tutaj nie tapla się w błocie jak świnia, za to wchodzi w opancerzenie śmiercionośnej maszyny i stara się rozłożyć rywali na łopatki. Sterowanie skupia się na bardzo prostych i łatwych do opanowania ruchach, które na starcie poznajemy w samouczku. Potem nie zostaje nam już nic innego, jak wejść w żelazne pięści swojej maszyny i dbając o refleks i wyczucie sytuacji, wymierzać celne ciosy. Graficznie ten tytuł bardzo mi się podoba, jest sporo kolorów, a do tego widoczna jest tutaj całkiem wysoka rozdzielczość, więc fajnie się w to gra. Tego typu bijatyki to nie tylko nawalanie się po tyłkach, ale przede wszystkim show. To, co tutaj się dzieje, oglądamy jak film. Z tą różnicą, że mamy okazję w tym filmie mieć swoją rolę. Do dyspozycji jest mnóstwo postaci ze świata horroru, każda z nich jest indywidualnym tworem, każdy ma swój unikalny charakter i własne ataki oraz umiejętności specjalne. Widowisko, mimo że na mniejszą skalę, to jest porównywalne do Mortal Kombat. Długi szereg kombinacji ciosów sprawia, że możesz kreować tutaj wyjątkowo imponujące kombosy. Dlatego baw się dobrze. Słuchaj, bardzo się cieszę, że obejrzałeś do końca. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Dlatego do następnego, mam nadzieję, że już za chwilę. Yo!